Naprawdę? Tak to ma wyglądać? Tanie dziwki, cienkie wino?
Ej, przystojniaczku!
Dałabym ci zniżkę za te twoje bohaterskie czyny, ale burdel mama, sam
Nie mam wpływu na to, co dostaję w spadku.
Ale od ciebie zależy, co z tym zrobisz.
wiesz.
To ciebie zależy.
Wiem, dlatego zastanawiam się.
Ciągle się nad czymś zastanawiasz. Wiesz co? Daj znać, jak w końcu się na coś zdecydujesz.
Czarni, redania. Byle płacili i nie bili.
Uuu, hu, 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 hu.
Zoltan?
No?
Ale nie Zoltan miał być. <laughs>
Dzięki za rozmowę. Do zobaczenia.
No nie wierzę, gdzie Jaskier?
O co poszło?
Drwi ze mnie. Mówi, że żaden ze mnie artysta, tylko dziwkarz i grajek. Wyobrażasz sobie? Nazwała mnie grajkiem.
Coraz bardziej lubię tę dziewczynę.
Daruj sobie.
A ty zamiast się puszyć, udowodnij jej, że się myli.
Właśnie zamierzam. Zawsze chciałem otworzyć kabaret. Po małym remoncie to miejsce świetnie się do tego nada. Jest tylko mały problem. Potrzebuję funduszy, więc gdybyś akurat miał przerwę między utopcem a Ekimą, może byś pomógł staremu druhowi.
Weź pożyczkę w banku. <laughs> Vivaldi, może po prostu ci pożyczę. To mogę zrobić. No dobra, to o czym to mogę zrobić?
Jak mogę ci pomóc?
Spotykałem się kiedyś z pewną dziewczyną, scholastyką. Jej ojciec był kupcem, sprowadzał przyprawy z Zerrikanii i nie odmawiał córeczce niczego. To od niej pożyczymy pieniądze.
Chyba ją kojarzę. To nie ta, którą porzuciłeś bez słowa? Wyskoczyłeś po butelkę wina i nie wróciłeś?
Wiedziałem, że po coś kupiłem to wino.
Bo coś wiedziałem.
To było kawał czasu temu.
Faktycznie, trochę mi zeszło. Tym bardziej potrzebuję mocy twojego autorytetu. No bo przecież masz autorytet. Rozumiesz?
Dobra, mów, o co chodzi. Bo czuję, że obmyśliłeś już cały plan.
Po naszym rozstaniu scholastyka może mieć do mnie uraz. Taki lekki uraz. Ale myślę, że z twoją niewielką pomocą mi wybaczy, a potem udzieli pożyczki.
A ta pomoc ma polegać na...
Po kolei. Przede wszystkim trzeba pożyczyć tępy miecz ze zbioru rekwizytów Madame Iriny. Wiesz, taki, jakiego używa w czasie przedstawień. Kiedy już go zdobędziesz, spotkajmy się pod domem scholastyki.
Aha.
Załóżmy, że się zgodzę i pójdę do Madame Iriny. A ty co będziesz robił w tym czasie?
Muszę jeszcze coś dokończyć. Ale obiecuję, że zdążę, zanim wrócisz z mieczem. Wtedy wszystko ci opowiem.
No dobra.
Niech będzie, ale...
Geralt, w tym planie nie ma ale. Wszystko wyjdzie dobrze, zobaczysz. Przynieś miecz od Madame Iriny i po zmroku widzimy się pod domem scholastyki.
A stary Numan ostatnio zostawił mi prezent.
No ciekawe, ciekawe.
Co? Nie też, bo nic nie dostałam. Jak się nie umie dawać, to się nie dostaje.
Lubię sobie nim pokazać.
Co?
Co tu ciekawego ma?
Że ja nie umiem? Do tego też trzeba mieć talent i charakter.
Dudu jest.
Dałabym ci zniżkę za te twoje bohaterskie czyny, ale mama.
Pogadamy z nim. Tylko nie było okazji, żeby z nim pogadać.
Co u ciebie, Dudu?
No, jakoś sobie radzę. Bywało w życiu lepiej, ale nie narzekam. Przynajmniej jak na razie nie skończyłem na stosie.
Zobaczymy, co tam ciekawego u niego.
Powiedz mi, jak to możliwe, że z dobrze prosperującego kupca Bibervelta stałeś się biedakiem?
Mógłbym o tym opowiadać długo albo krótko.
Jaka jest krótka wersja?
Wojna.
Myślałem, że kupcy raczej dorabiają się na wojnach.
Moją wielką wadą jest uczciwość. Nie bogaciłem się na cudzej krzywdzie. Płaciłem podatki, nie oszukiwałem w księgach. A potem zatonął statek z transportem. Jakoś się pozbierałem i wtedy piraci ze Skellige napadli na drugi. Straciłem płynność. Następnie przyszła inflacja, stopy procentowe się podniosły, a ja już nie.
No to chujowo.
Wspaniale się wcieliłeś w postać Mengego.
Nawet mi o tym nie przypominaj, obrzydliwe.
Menge nie był znowu aż tak paskudny.
Nic nie rozumiesz. Doppler przybiera nie tylko kształt zewnętrzny obiektu, w który się zamienia. Przekonałem się, co ten bydlak ma w głowie. Po godzinie miałem ochotę połamać palce jakiejś czarodziejce. Po dwóch złapałem się na tym, że myślę o nadziewaniu na pala, potem zacząłem <laughs> obawiać się spisku Dopplerów.
Wszystko, no nie. <laughs> Serio?
Nie myślałeś o tym, żeby wyjechać z Novigradu?
A po co? Żeby wpaść z deszczu pod rynnę? Tu przynajmniej nie ma wojny. Jeszcze nie głodujemy. Chociaż i tak jest coraz ciężej.
Ja myślałem, że gorzej powie.
Przecież nie musisz udawać człowieka.
Próbowałem już tylu wcieleń, ale mimo wszystko życie w skórze niziołka jest najciekawsze. To przecież wy jesteście panami świata.
Uważaj na siebie.
Tak łatwo mnie nie wytropią.
Co on znowu wymyślił?
Bo tu jeszcze jest.
Ja już nie mam siły, Geralt. Może ty mu przemówisz do rozumu. Wiedźminie! Ja już nie mam siły, Geralt. Może ty mu przemówisz do rozumu.
Dobrze cię widzieć.
Dobrze się znacie z Dudu?
Tak, chociaż właściwie niedużo o sobie opowiadał. Przedtem chyba był kupcem?
Mm, Dudu zawsze miał łeb do interesów, ale chyba był za uczciwy, żeby się dorobić w Novigradzie.
No właśnie, mówiłam mu, że choćby nie wiem ile razy skórę zmieniał, zawsze wyjdzie z niego poczciwiec. To pewnie dlatego tak kiepsko się sprawdzał w roli krwawych tyranów i skrytobójców. Za to był niezłym zaufanym sługą albo duchem starego króla.
Mam prośbę, chcę pożyczyć jeden z twoich rekwizytów, miecz, którego używacie do scen walki.
O, a po cóż ci taki miecz?
Jeszcze nie wiem, ale Jaskier twierdzi, że jest mu niezbędny.
No tak. Czułam, że to ma z nim coś wspólnego. Zakładam, że nie chcecie mi zrobić konkurencji. Proszę.
Dzięki.
Ale się boi.
Postaram się go nie uszkodzić. Bywaj.
Atrapa miecza. Po zachodzie słońca spotkaj się z Jaskrem pod domem Scholastyki. Ej, zanieś tam z powrotem. To super było, żeby tam było.
No, nareszcie jesteś. Słuchaj, plan jest taki. Scholastyka uwielbia awanturnicze romanse. Kiedy uratuję ją przed napadem bandyty, zostanę w jej oczach bohaterem. Będzie mi jadła z ręki i na pewno nie odmówi małej pożyczki.
I co, ja mam być tym bandytą?
Wiedziałem, że złapiesz w lot.
To ma być ten plan? Nie, że to wymyśliłeś? <laughs> Nie ma mowy.
Mówisz poważnie? To ma być ten twój genialny plan?
Nigdy nie mówiłem, że jest genialny, ale lepszy jakiś plan niż żaden. Napisałem już twoje kwestie.
Co napisałeś?
Żebyś wiedział, co mówić w czasie akcji, masz. I jeszcze maska. Załóż ją, żeby przypadkiem scholastyka cię nie poznała.
Ale...
Nie ma czasu. Idzie scholastyka. Trzymajmy się planu, a rano widzimy się w szałwi.
Ja na miecza nie ubrałem.
Ani kroku dalej.
Co się dzieje? Ratunku! Ratunku!
To nie jest twój szczęśliwy dzień. Oddawaj sakiewkę.
Nie tak szybko! Rzuć miecz, łachudro! To twoja pierwsza i ostatnia szansa!
<laughs> Ja...
Jaskier?
To ja! Choć męty tego miasta mówią o mnie karmazynowy mściciel.
Geralt się złapał za głowę.
Chyba karmazynowy pierdoła.
Milcz, kanalio! Pożałujesz, że się urodziłeś!
Co? Przeszła ci ochota?
Oho. Ciekawe, jak długo może trwać ta walka.
Cóż za impertynencja! Straże, na pomoc!
No co? Dawaj, Jaskier. Ja go nie mogę, nie mogę go pobić. <laughs>
Karmazynowy mściciel po raz kolejny triumfuje!
Mój bohaterze! Nie jesteś ranny?
Trafił mnie. Będzie kolejna blizna do kolekcji.
Wejdźmy do mnie, opatrzę cię. Wynoś się stąd, wstrętny oprychu, bo karmazynowy mściciel porachuje ci kości!
Co to miało być? Jakiś kupiec to w ogóle jest? Palwiarz. A, dobra, to jest ten. Fryzjer.
A ty co, znowu fajrant?
Nie, tylko na fajkę.
Wchodzą jak mają wejść.
A gdzie już Jaskier?
To jest jakaś pomyłka, jesteście za wcześnie.
Byliśmy umówieni na dzisiaj i jesteśmy dzisiaj. Materiały przywiezione, siła robocza rwie się do pracy. Tylko niech pani kierowniczka z łaski swojej wybierze styl dekoracji. To wreszcie będziemy mogli zacząć.
Nie.
Ale przecież Jaskier nawet nie ma wam z czego zapłacić.
Zdaje się, że już ma. Albo zaraz będzie miał. W każdym razie pracuje nad tym.
No, czyli wszystko się zgadza. Zdecydujecie się w końcu, w jakim stylu chcecie mieć to wnętrze?
Czemu pytasz mnie?
Czemu mnie o to pytasz?
Bo pani kierowniczka coś nie potrafi się zdecydować. A mistrz Jaskier mówił, że waha się między stylem buduaru a dekoracjami teatralnymi, ale da nam znać, jak przyjdziemy. Jesteśmy, a decyzji jak nie było, tak nie ma. I jeszcze pani wielce zdziwiona, że ma coś wybrać, choć podobno ten cały remont to dla niej.
<laughs>
<laughs> Jak to dla mnie?
No przecież nie dla mnie. Zdecydujcie się wreszcie, bo mi żyłka pęknie.
Nie wiem, co się bardziej spodoba Jaskrowi. Geralt, znasz go dłużej. Powiedz coś.
On kabaret chce stworzyć. Buduar bym wybrał.
Dobra, bierzemy dwójkę.
Klimat buduaru jakoś bardziej mi pasuje do kabaretu, tylko nie przesadźcie z pluszem.
No i bardzo dobrze. Nareszcie. Panowie, koniec fajrantu, do roboty.
Gdzie mi go kładziesz?
No, no, widzę, że z tym kabaretem to poważna sprawa.
Tyłkiem się obrócił do mnie.
Odkąd dostał to miejsce, ciągle o nim mówił, ale też się nie spodziewałam, że tak szybko weźmie się do dzieła.
Może nawet się teraz ustatkuje? W końcu będzie musiał doglądać interesu. To byłoby widowisko.
Weź, by nie spadł.
Wbrew temu, co myślą o nim ludzie, Jaskier ma bardzo racjonalne podejście do życia.
Dobra, no. Tylko on to jak to świnki morskie. Przecież. On by jadł jak najwięcej. Wyglądałby jak ta, jak ten chomik w tym gruby i chudy. Taka komedia, gruby chudy. Ten gruby to prowadzi eksperymenty na chomikach. Tylko jakiegoś leku, który odchudza. No i mieli takiego grubego chomika mieli w klatce.
Dzień dobry.
No widzisz. No siema flu. Dzień dobry. No to wiem, no, nie chciało mu się, bo jest leniwy. Nie dawałem ci spokoju od rana. Poczekaj, wbrew temu, co myślą o nim ludzie, Jaskier ma bardzo racjonalne podejście do życia. Chyba nie? Też tak myślę. O, rzuci się tak, no. No bo jak masz siedzieć, jak nikt masz? Ja bym był nerwowy. Andrzej z rana jak śmietana? No też tak uważam, szczególnie jak, jak wstaje, to od razu piszczy.
To prawda. Wyznaję zasadę, że trzeba się dobrze bawić, żeby dobrze żyć.
Nie nabijaj się.
Naprawdę tak myślę. A w tej zasadzie nie ma nic złego. Jaskier po prostu potrafi cieszyć się życiem.
Ale jest przy tym odpowiedzialny. Zawsze płaci na czas wszystkim, którzy tu pracują i nigdy nie zawalił żadnego występu.
Dobrze by było, gdyby waszego premierowego też nie zawalił, a ciągle go nie ma.
<laughs> Też nie zawalił.
Mówił, że jak zdobędzie pieniądze, wstąpi do Poli, naszej choreografki, bo ostatnio nie przyszła na próbę. Mam nadzieję, że nie wpakował się w jakąś kabałę.
Z nim wszystko jest możliwe. Sprawdzę to.
No, jeszcze mamy sprawdzić to z Jaskrem, no zajebiście. Ty, gościu, ale tu ściany to nie masz.
O!
No. Normalnie przybija, ja nie. Co to ma być? Eee, czy mamy na czacie jakiegoś ek egzorcystę?
Geralt, na scenie jest boski.
Księdza jakiegoś? <laughs> A to za goście.
Poli, wszystko w porządku, otwórz! Rezygnujesz tych głupot.
A ja myślałam, że ty przestaniesz chlać z koleżkami.
U.
Białe gały co brały.
Z ust mi to wyjąłeś.
<laughs>
Co to za wrzaski?
Poli kłóci się ze swoim narzeczonym półgłówkiem. Tylko ona w tym mieście zna się na choreografii, a ten buc nie pozwala jej dla mnie pracować. Ale zaraz, właściwie co ty tu robisz? Mieliśmy się spotkać w szałwi.
Mieliśmy, ale cię nie było. Priscilla zaczęła się martwić, więc poszedłem sprawdzić, co z tobą.
Oj, oj, oj.
Martwiła się o mnie? To miłe.
Dla niej pewnie mniej niż dla ciebie, więc lepiej wracajmy.
Nie słyszysz, co tam się dzieje? Trzeba pomóc Poli. Dlaczego piękne kobiety zawsze wiążą się z takimi palantami?
Pojęcia nie mam. Odsuń się, wyważę drzwi.
Poczekaj, może nie dewastujmy od razu jej domu. Gdzieś tu trzymała zapasowy klucz.
A skąd wiesz o zapasowym kluczu?
Skąd wiesz, że ma tu zapasowy klucz?
No przecież nie współpracujemy od wczoraj, zanim jeszcze Poli zeszła się z tym hubim.
Często ją odwiedzałeś?
Zaszywałem się tutaj, kiedy Priscilla ćwiczyła z Poli w szałwi i rozmarynie. Dziewczyny pracowały nad układami tanecznymi, a ja komponowałem.
Czyli Poli nie jest jedną z twoich...
Nie łączę spraw zawodowych z osobistymi.
Chyba że chodzi o Priscillę.
Priscilla według twojej relacji zamartwia się o nas, więc przestań gadać i poszukajmy klucza.
No dobra, to znajdźmy ten klucz.
No to standardowo pod kamieniem.
Gdzie to było?
Tu go nie ma.
Eee, ty, pod kamieniem nie ma. Nie, bez rola.
Tu go nie ma. Jest i klucz.
W wiaderku.
Chyba się zeszczałem w gacie.
Masz coś?
Mam.
Co to u diabła ma być? Wynoście się z mojego domu!
Zmień ton i zostaw tę kobietę w spokoju.
To moja narzeczona!
Ale nie twoja własność!
Kocham cię i nie pozwolę, żebyś świeciła tyłkiem w tym jego burdelu!
O, chwileczkę, chwileczkę. Widzę, że zaszło tu wielkie nieporozumienie, które chętnie i w mig wyjaśnię.
W dupie mam twoje wyjaśnienia. Zabieraj się stąd albo skuję ci gębę!
O ja.
Mój przyjaciel grzecznie prosi, więc zrób mi tę uprzejmość i go wysłuchaj, albo inaczej porozmawiamy.
A dzisiaj bez rola będzie.
No dobra, mów.
Jak miał więcej czasu, by był lol.
Hubio, prawda? Poli dużo mi o tobie opowiadała. Mówiła, że jesteś erudytą o otwartym umyśle.
Tak mówiłaś? A, <laughs> no tak, prawda, jestem otwarty. Ale... Ale moja otwartość kończy się tam, gdzie moja narzeczona zaczyna się wdzięczyć po zamtuzach. Wynoście się stąd obaj. Poli nigdzie z wami nie pójdzie.
Daję mu skończyć.
Daj mu skończyć. Tu nie chodzi o żaden zamtus.
Widzisz, przyjacielu, Geralt dotknął sedna, bo to, co leży na stole, to stara wersja plakatu reklamowego.
Stara?
Bardzo. Z czasów, gdy właścicielem lokalu był kto inny. Ja natomiast nigdy bym nie dopuścił, żeby w moim kabarecie miały miejsce jakieś bezeceństwa. Reputacja mi na to nie pozwala.
No to niby o co w tym chodzi?
Twoja narzeczona jest artystką wielkiej klasy i chce, by pełniła u mnie funkcję odpowiednią do swoich talentów. Będzie choreografką, a to oznacza procent od każdego przedstawienia, które przygotuje.
Znaczy pieniądze.
I sława, bez wdzięczenia się. Masz moje słowo.
Hmm. No, skoro tak.
Wiedziałam, że się zgodzisz.
Zatem postanowione. Do zobaczenia w Szałwi, Poli.
To ja lecę!
Dogonię cię.
Przynajmniej nie trzeba było mu dawać po gębie.
Uff, myślałem, że będzie gorzej.
Nie, że sobie poradziłeś.
Nieźle to załatwiłeś. Kompletnie zbaraniał, jak nazwałeś go erudytą.
Najważniejsze w negocjacjach to szybko ustalić czyjś czuły punkt i odpowiednio go wykorzystać.
To co? Wracamy?
Muszę jeszcze wstąpić do Latreka. Już dawno zleciłem mu wykonanie nowych plakatów, a mimo to Hubio miał starą wersję. Ktoś tu się będzie gęsto tłumaczył.
Kim jest Latrek?
Nie słyszałeś o nim? Henryk Latrek, słynny malarz, portrecista.
Zamówiłeś plakaty reklamowe u portrecisty?
To stary znajomy, a akurat potrzebował pieniędzy. Uznałem, że przydadzą nam się plakaty promujące pierwsze przedstawienie. Rozumiesz, widownia sama się nie zapełni.
Dobra, ja pójdę do Latreka, a ty wracaj do szałwi, bo Priscilla zmyje mi głowę.
Naprawdę pójdziesz?
Jeszcze chwila i zmienię zdanie. Mów, gdzie on mieszka.
W dzielnicy portowej.
Niedługo wracam.
Tylko tyle, dzielnicy portowej. Każdy... I będę musiał przeszukiwać każdy dom w dzielnicy portowej, tak? Nie no, żartuję. O, bandyci.
Szukam niejakiego Latreka.
Nie ty jeden. Ten cholerny niziołek ma długi u połowy miasta, ale ja właśnie zamierzam odebrać swoje. Dla wszystkich nie wystarczy, więc zabieraj się stąd. Kto pierwszy, ten lepszy.
Nie okradniesz go.
Akurat będę się ciebie pytał. Bierz go, Fred.
No nie, znów mordobicie?
Pożałujesz, odmieńcu.
Już wolę na miecze. Kurczę blade, no jak zawsze, ciężko. Oj, bo chciałem mocny cios wyprowadzić.
A mogę wziąć? Nie mogę wziąć.
Co? Przeszła ci ochota?
Tak, ci mają lepiej, bo są u dołu. Dobra, tamten bandyta będzie łatwiej do rozwalenia. Chodź, chodź wyżej, chodź, chodź. Dobra, leżą.
A, czego kurwa chcesz?
Plakatów.
Nie ma tu żadnych plakatów.
A Latrek gdzie jest?
Pewnie tam, gdzie zwykle. Przepuszcza ostatnie korony na wyścigach u Wegelbudów.
No widzisz, a można tak było od razu.
No, Latrek, twój dług urósł do pokaźnej sumki, ale chyba się z tego powodu nie wycofasz.
Niedługo nie będę miał innego wyjścia.
No nie, no nie możemy na to pozwolić. Z kim ja bym się wtedy zakładał? Słuchaj, zróbmy tak, załóżmy się jeszcze raz. Jak wygrasz, spłacę twoje długi i dalej będziemy razem grać. Co ty na to?
A jak przegram?
<laughs>
A nie martw się na zapas. No, idę obstawić. Hmm.
Ty jesteś Latrek?
Henryk Latrek, artysta malarz, bankrut oraz ofiara sztuki. Do usług.
Przysyła mnie Jaskier.
A tak. Powiedz mu, że jego plakaty są co prawda bezpieczne w schowku, ale niestety nie mogę po nie pójść, bo mój dom opanowali wściekli wierzyciele.
Chyba nawet jednego z nich spotkałem.
No widzisz. A na dodatek hrabia de Louverten dał mi szansę się odegrać i chce się ze mną założyć o wszystkie moje długi.
Nie każdego stać na taki gest.
De Louvertena akurat stać. To najmłodszy syn Duke'a Salm, a jego rodzina to znani handlarze drogimi kamieniami. Jeden dług w tą czy w tamtą nie robi mu różnicy.
No to czym się martwisz? Masz szansę wyjść na prostą.
Ostatnio mam złą pasę. Jeśli się zgodzę na propozycję de Louvertena i przegram, do końca życia będę do niego uwiązany.
Dobra, wygramy dla niego ten wyścig.
Zróbmy tak. Zgłoszę się do wyścigu, ty na mnie postawisz, odegrasz się, spłacisz długi i dasz mi plakaty.
Taki dobry z ciebie jeździec?
Nie najgorszy. Idź powiedzieć hrabiemu, że przyjmujesz jego propozycję.
Nie mam na nic sił.
Bez publiczności.
Jakiś ostry zakręt tutaj. Eee, wystarczyło siły płatce.
Dzięki. Nie spodziewałem się. Mogę spytać, skąd ta hojność?
<laughs>
Powiedzmy, że raz na jakiś czas lubię zrobić coś dobrego. Możemy już iść po plakaty?
Przyniosę je do szałwi i rozmarynu, jak tylko zwrócę wszelkie należności.
Niech będzie. Do zobaczenia.
No dobra, załatwiona.